Wiele jest teraz rodzin właśnie patchworkowych, coraz więcej tak naprawdę.
Tak.
I niestety ludzie mają z tym problem, żeby w ogóle dojść do podstawowego porozumienia nawet co do dzieci, a, a wam się udało na, naprawdę o wiele więcej y, osiągnąć i wychowywać razem.
Bo wiesz co, chyba trzeba, i ty jako terapeutka na pewno obserwujesz to i pracujesz z parami, że takim narzędziem bardzo skutecznym do tego jest przeniesienie ciężaru z to jest o mnie na to jest o moich dzieciach.
Mm.
I jak nie dopuszczasz ego, które ja mam bardzo duże i tego nie ukrywam i to jest też coś, co pozwala mi działać w taki, a nie inny sposób, tylko że to ego nie ma żadnego znaczenia, jeżeli porównujesz je z dziećmi. Dzieci są zawsze najważniejsze.
Mm.
I jak one są najważniejsze, to jesteś w stanie po prostu wiele rzeczy tak przeprowadzić, żeby to było dla nich, a nie o tobie.
Mm.
I tak jak wszystko w moim życiu raczej jest o mnie, w mojej pracy zawodowej, to też ja jestem tą, tym silnikiem rodziny swojej i to ja decyduję o wielu rzeczach, chociaż nie o wszystkim oczywiście. O tyle tutaj takie zejście z tego poczucia, że to nie jest o mnie, tylko to musi być zrobione dla nich, daje też możliwość wyboru.
Mm.